W tym filmie sprzed kilku dni przyjrzeliśmy się reklamom, a w zasadzie kampanią pay-per-click na Amazonie pod kątem tego, jak one są egzekwowane, jak są tworzone. Mówiliśmy o kampaniach automatycznych oraz manualnych, natomiast w, teraz przyjrzymy się tym kampaniom pod kątem tego, jak i gdzie one się wyświetlają oraz gdzie potencjalni klienci są później po kliknięciu na taką reklamę przekierowywani. Po wejściu w Seller Central, w menadżera kampanii, mamy tutaj do wyboru trzy właśnie te formaty, o których mówiłem. Sponsored Products jest to format, który dostępny jest dla wszystkich, czyli nieważne, czy jesteśmy doświadczonym sprzedawcą, czy, czy nie, czy startujemy z produktem, czy już ileś go sprzedajemy, czy mamy brand registry, czy nie mamy. Nie ma to kompletnie żadnego znaczenia. Każdy może używać Sponsored Products. Natomiast pozostałe dwa formaty, Sponsored Brands oraz Sponsored Display Ads, są to formaty, do których, aby których używać, trzeba mieć brand registry, czyli zarejestrowaną w markę w urzędzie patentowym i zarejestrowaną tą markę również na koncie brand registry na Amazonie. Generalnie te informacje, które w tym filmie Wam podam, będą to, że tak powiem, powierzchowne informacje, może nie powierzchowne, ale główne zasady, które rządzą tymi trzema formatami. Natomiast oczywiście w kolejnych filmach będę schodził głębiej w każdą, w każdy z tych formatów i będę starał się tutaj pokazać Wam, jak tworzy się poszczególne reklamy. Także dlatego teraz skoncentrujemy się na tych podstawowych zasadach, które rządzą i odpowiadają za to, jak poszczególne reklamy pay-per-click są prezentowane i gdzie potencjalni klienci przeklikują po kliknięciu na ogłoszenie. Sponsored Products wyświetlane są w dwóch miejscach na Amazonie, w wynikach, wśród wyników wyszukiwania oraz na stronach innych produktów. Jeśli chodzi o wyniki wyszukiwania, najbardziej pożądaną lokalizacją jest tak zwane top of the search, czyli na samej górze wyników wyszukiwania, z reguły pierwszy, pierwszy rząd. W zależności od tego, jak bardzo konkurencyjna jest kategoria, można tam zobaczyć, znaczy czasami można nie zobaczyć żadnego ogłoszenia, ale z reguły będzie to od jednego do czterech ogłoszeń. Oczywiście na rynkach takich jak powiedzmy rynek amerykański, bardzo konkurencyjny, na przykład jakiś produkt, można zobaczyć, że nawet połowa wyników wyszukiwania na daną frazę to będą reklamy. No ale generalnie w normalnych, w normalnych warunkach prawdopodobnie będzie to od jednego do czterech produktów, czyli jeden rząd to będzie reklama, ona jest oznaczona małym słowem sponsor, takim szarym słowem, tutaj jest zaznaczone na czerwono i to oznacza, że są to produkty sponsorowane. Te produkty sponsorowane mogą się również wyświetlać poniżej, w połowie strony, może to być, nie wiem, jeden produkt, może to być również na dole strony i na kolejnych stronach w wynikach wyszukiwania. Natomiast drugim miejscem, gdzie się pokazują te reklamy, są to strony innych produktów i pod, na, na tym innym produkcie, pod ofertą konkurencyjnego produktu, pod zdjęciami. Z reguły Amazon wyświetla kilka bloków, które różnie są one nazywane. Może to się nazywać na przykład, że produkty powiązane z tym produktem, albo na przykład produkty posiadające cztery gwiazdki lub więcej, jeśli chodzi o review, więc tego typu działania Amazon tam podejmuje, żeby ściągnąć uwagę potencjalnych klientów, nazywając te boksy, mówię, różnie, naprawdę, bardzo różnie, z wieloma różnymi nazwami się spotkałem. Reklamy Sponsored Products przekierowują na po prostu prosto na stronę reklamowanego produktu. Stawki, jeśli chodzi o stawki w kampanii automatycznej, jeśli ustawimy taką, to stawkę mamy jedną dla wszystkich, że tak powiem, rodzajów reklamy, czyli my generalnie nie określamy tam słów kluczowych, które chcielibyśmy targetować, ponieważ robi to za nas Amazon. Określamy natomiast jedną główną stawkę, którą jesteśmy w stanie zapłacić za kliknięcie, nieważne czy kliknięcie na produkt, czy po prostu kliknięcie klienta po wpisaniu frazy. W kampanii manualnej oczywiście stawki, które będziemy określali, będą zależały od słowa kluczowego i jaka jest konkurencja w danym momencie na Amazonie na to słowo kluczowe. I celem tej reklamy Sponsored Products jest generalnie zwiększenie R O I, czyli waszych zarobków. Używana jest do launchy, czyli do tego, kiedy startujemy z produktem, aby nadać, dać mu takiego kopa na samym początku za pomocą kampanii pay per click. Jeśli chcemy różnego rodzaju promocje robić, wyprzedaże, to to jest taka jakby podstawowa, najprostsza jednostka <laughs> reklamowa, można powiedzieć, i nadająca się praktycznie do, do, do wszystkiego. Sponsored Brands oferuje trzy tak jakby podformaty reklamowe. Są to Product Collection, Store Spotlight i Wideo. Każdy z nich, w zależności od tego, który wybierzemy, one będą się w trochę innym miejscu prezentowały, pokazywały na stronie, na wynikach wyszukiwania. Product Collection i Store Spotlight, generalnie Store Spotlight dostępny jest tylko na urządzeniach mobilnych i aby skorzystać ze Store Spotlight, musimy mieć co najmniej cztery podstrony w swoim sklepie amazonowym stworzone. Product Collection, one się będą wyświetlały nad wynikami wyszukiwania. Na samej górze taki jest bardzo, najbardziej prominentny baner, gdzie jest nasze logo, główne zdjęcie, slogan i trzy produkty z, z możliwością przeklikania bezpośrednio na stronę produktu. Oczywiście ta reklama również oznaczona jest słowem sponsor tutaj w rogu. Czasami te reklamy wyświetlają się również tutaj po lewej stronie w postaci banerów, takich pionowych. Reklama wideo natomiast wyświetlana jest wśród wyników wyszukiwania, gdzieś w okolicach środka strony. Jest to dosyć ciekawe rozwiązanie, ponieważ zajmuje ona aż cztery wyniki wyszukiwania, jak widzicie, więc no bardzo, bardzo prominentnie jest też tutaj niejako pokazywana wśród wyników wyszukiwania. Reklamy Sponsored Brands przekierowują głównie na stronę reklamowanego produktu, na stronę niestandardową, która na przykład może być jakąś podstroną w naszym Amazon Store albo na samą główną stronę sklepu amazonowego. Stawki, które są ustalane, one zależą od tego, jakiego słowa kluczowego użyjemy do tego, aby prowadzić tą kampanię pay per click. Dobrą tutaj zasadą jest taką, no bo wiadomo, że kiedy będziemy prowadzić tę kampanię, no to no, no każdy po kolei zaczyna i prawdopodobnie pierwszą rzeczą, którą będzie robił, pierwszą kampanią będą Sponsored Products, dopiero później kolejnym krokiem po zarejestrowaniu marki, a nawet dla tych, którzy mają już markę zarejestrowaną, tak jak ja to na przykład robię, ja generalnie nie zaczynam Sponsored Brands od samego początku, staram się najpierw Sponsored Products prowadzić, zebrać troszkę danych i później, kiedy rozpoczynamy Sponsored Brands i chcemy ustawić stawki, na przykład na to, na jakie słowa kluczowe film wideo, reklama wideo ma się pojawiać, wtedy z dobrym sposobem na to jest to, aby użyć danych z naszych Sponsored Products, z kampanii manualnej Exact na przykład, tak? I zobaczyć, jakie tam są stawki i te same stawki ustawić do Sponsored Brands, do naszej reklamy. No głównym celem, tak jak mówiłem, jest zwiększanie, jak zwykle przy reklamie za, z zysków z, naszych, z naszej sprzedaży, ale budowa również rozpoznawalności i mm, rozpoznawalności naszej marki. Sponsored Display Ads dostępne są dla każdego, kto jest właścicielem marki w Brand Registry oraz posiada Buy Box, podobnie jak w Sponsored Brands. Reklamy te pokazywane są w różnych miejscach, głównie na stronie produktowych, w dosyć ciekawym tutaj po prawym, po prawej stronie miejscu, tuż pod Buy Boxem, również pod bullet points. One się będą pokazywały również na stronach wyników wyszukiwań, ale co najważniejsze, te reklamy będą się również pokazywały poza Amazonem. Amazon może uczestniczyć, być członkiem różnych sieci reklamowych, które mają dostęp do lokalizacji na setkach tysięcy różnych stron internetowych, lub Amazon może bezpośrednio ogłaszać się na Google oraz na przykład na Facebooku czy na innych <clears throat> wielkich platformach, gdzie, mówię, bezpośrednio te reklamy wykupuje. I w takim przypadku dochodzi do remarketingu, czyli jeśli klient podjął jakieś działania określone oczywiście przez Amazona na stronie, na, nasz, na stronie naszego produktu albo generalnie w ogóle w kategorii naszej produktowej, to my możemy takiego klienta retargetować z powrotem, czyli jeśli klient opuści Amazona, nasza reklama może się wyświetlić w innym miejscu w internecie gdzieś i ten klient może potencjalnie stać się finalnie kimś, kto kupi nasz produkt. Jeśli chodzi o przekierowania, no to klienci przekierowani są w przypadku Sponsored Display Ads bezpośrednio na stronę reklamowanych produktów. Jeśli chodzi o stawki, te stawki są ustalane przez nas oczywiście ręcznie, ale zależy to oczywiście od tego, jak konkurencyjne jest środowisko, w którym się będziemy ogłaszać, ponieważ Sponsored Display Ads można ogłaszać poprzez, znaczy można targetować kategorie lub inne produkty, lub można kategoria targetować określoną grupę odbiorców, tak, widzów naszej reklamy, czyli to są takie dwa główne targety, cele reklamy, które można ustalić i to właśnie będzie zależało od tego, jak ta grupa odbiorców według Amazona jest atrakcyjna lub ewentualnie jak te inne produkty lub kategorie są atrakcyjne, więc tutaj będzie nasza stawka musiała zostać zoptymalizowana prawdopodobnie w górę, może w dół, nie wiem, w zależności od tego właśnie jak, jak atrakcyjne są te dwie, te, te dwa targety. No i oczywiście celem Sponsored Display Ads, prowadzenia takiej kampanii są, jest retargetowanie, budowanie naszej rozpoznawalności, naszej marki. No i oczywiście jak w przypadku każdej reklamy gdzieś tam na końcu są zyski, które byśmy chcieli niejako osiągnąć. Także to tyle na temat tych trzech podstawowych formatów reklamowych na Amazonie. Jeśli film Wam, Wam się spodobał, dajcie koniecznie lajka, jeśli tego typu content Wam się podoba, a jeśli nie zasubskrybowaliście mojego kanału, zasubskrybujcie. I cóż, czekajcie na kolejne filmy odnośnie pay-per-click, jak powoli będę się dalej przesuwał i tą, tą wiedzę coraz bardziej szerzej Wam prezentował i coraz bardziej zagłębiał się w temat pay-per-click w kolejnych filmach. Także na razie trzymajcie się, do usłyszenia.